Proszę Państwa, oto czwarty nagrodzony produkt.
Ekologiczna torba BeGood na zakupy spożywcze Zero Waste. W tej torbie kryje się chęć zatrzymania procesu niszczenia naszej planety i idea lepszej przyszłości. Małe czyny mogą mieć pozytywny wpływ na świat.
Pani Marta Krop. Pani Marto, zapraszamy do nas.
Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować, że jury doceniło i że jestem tutaj wśród tak znakomitych konkurentów, bo ja nie jestem żadną projektantką. Ja jestem chyba przedstawicielką tej utopii, o której pani profesor mówiła. Mam dwójkę dzieci i widzę, jak ten świat wygląda i bardzo mi się to nie podoba. Staram się kupować świadomie wszystko, tak? Idea zero waste, reuse, reduce i tak dalej jest dla mnie bardzo bliska. I jak jeździliśmy na targ z mężem i widziałam, jakie ilości foliówek tak naprawdę wszyscy dają i produkujemy, te, które przynoszę do domu i wyrzucam, uznałam, że coś trzeba z tym zrobić. Ja sobie radziłam z jednorazówkami, z takimi woreczkami, z siateczkami, natomiast pomyślałam, że to musi być sprytniejsze, żeby każdy tak naprawdę mógł włożyć sobie rękę do odpowiedniej kieszonki, wiedzieć, jaką siatkę wyjąć i, i bardzo łatwo te zakupy zero waste zrobić. Więc uważam, że to, to tak naprawdę uważam, że tą torbę powinien mieć każdy, nie dlatego, że jest moja, dlatego, że dzięki niej nie wrócimy do domu z zakupów z ani jedną zrywką, którą tak naprawdę od razu wyrzucamy. Więc mam nadzieję, że ona trochę przybliży nas do tej utopii. Także bardzo dziękuję, jestem onieśmielona i bardzo, bardzo dziękuję.
To jest moment dla Państwa. Tak, brawa, super.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.